Cześć i czołem! Jesteśmy na kanale Jaro. Dawno nas nie było i dawno nie nagrywaliśmy vlogów. Wybaczcie, wybaczcie, ale dzisiaj to naprawiamy. Dzisiaj jesteśmy na skateplazie w Gdańsku i opowiem wam, jak to było. Dzisiaj przyjechałem i tak trochę mało gadane miałem, tak mało, żeby wam opowiadać co i jak, więc postanowiłem, że skleję triczek, którego dawno nie robiłem. Dawno nie robiłem, dawno nie robiłem, ale kiedyś to był mój banger, tak więc mówię, a dziś jest dobry dzień, żeby to sobie przypomnieć. I jaki mieliśmy pomysł? 50 pod górę rurki do Oppo Tail Whipa. Co, no i robię tak te triczki, robię i mówię, a to już postawię kamerę i zaczniemy nagrywać, intro nagramy potem. No i było o właśnie tak. Kurwa! No i co, ladies and gentlemen, jaki był plan? Zrobiliśmy raz. Zrobiliśmy sketchy brzydko, nie tak ładnie jakbym chciał, więc mówię, tak nie może być, musimy powtórzyć. Sorry, mogłem krzywo trochę postawić kamerę, więc może nie wygląda to aż tak fajnie, ale strasznie się jaram, że udało się zrobić. No i co potem? No jak już byliśmy na średniej sekcji rureczce pod górę, to postanowiłem, że nagram kilka triczków, może je widzieliście, ale mówię, spróbujemy jeszcze raz. Ale przyznam wam, że dzisiaj nie jest dzień do robienia triczków, bo dzisiaj jakoś sporo mi zajmuje, żeby nagrać te triczki. A potem mój dobry ziomek Dynia, poprosiłem go, żeby coś nagrał dla nas. No bo mówię, co ja będę tam sam wam gadał, non stop robił triczki. Może Dynia nagra i będzie fajnie. No i żeśmy tak męczyli, sekwę męczyli i zobaczcie, co wymyśliliśmy. Tada! No i dawaj, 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 dawaj.
O kurwa. A teraz mamy piękny zachód słońca. Robi się wieczór w Gdańsku nad morzem, na skateplazie w parku Regana. I postaramy się nagrać parę triczków i już teraz wam będę wszystko opowiadał. Wszyściuteńko. Zaczniemy od kickerka. Pam, pam, pam. Plan jest taki, że już dawno nie jeździłem, więc trzeba się rozgrzać, więc zaczniemy od tych prostszych, a potem rzucimy się na trudniejsze. To z wariatos. Nie patrzyłem, jak wyglądają kadry. Mam nadzieję, że wygląda całkiem spoko, że coś tam widać. Rozgrzeweczkę mamy. Te łatwiejsze triczki mamy. Spróbujmy teraz chociaż coś bardziej skomplikowanego. Spróbujmy chociaż coś bardziej skomplikowanego niż wypowiedzenie słowa skomplikowanego. Pa! No libarek z kickera. Dobra. Zabawa polega na tym, że zrobiłem jeden próbny skok, myśląc o niebieskich migdałach i w ogóle nie wyobrażałem sobie triczku. I damy z siebie 100% w tej próbie. Kręcimy od razu, a jak wyjdzie, zobaczymy. <laughs> Nie było aż tak strasznie. Jeszcze dwa tryczki mamy do zlądowania. 0,18 barek i spróbujemy na tej samej zasadzie. I jedna próba i to tyle. Haha. Nagramy jeszcze jeden kadr, żebyście zobaczyli, że na pewno jest nollie. Ostatni kickerkowy triczek. Truck driver. Woohoo! Dajmy spokój kickerowi. Barspinek nad rurką? Bo czemu nie? <laughs> Spróbujmy. Jeden triczek na małej sekcji.
Troszkę mało grindów jeszcze, więc zróbmy trochę grindów. Ja chyba lubię przed wami wyznawać różne rzeczy. I przyznam wam, że dzisiaj jestem strasznie introwertyczny i mam strasznie introwertyczny dzień. Jeżdżę sobie na rowerku, siedzę cichutko, mało opowiadam, ciężko mi tu coś wymyślić. Słuchajcie, i tak stoję. I tak stoję od 5 minut i próbuję wymyślić triczek, co by wam tutaj nagrać na koniec dnia, bo nie no, że już jest piękny zachód słońca, to u mnie bateryjki tak 15% już, nie? No i nie mogę wymyślić żadnego bęgierka, więc postanowiłem, że zrobimy Jaro BMX-owy słownik. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że gro moich znajomych, którzy ogląda moje filmiki, merci beaucoup, nie do końca wie, o co chodzi, nie do końca wie, co to są za triki, jak one wyglądają, skąd się nazwa bierze i tak dalej. Więc pod koniec dzisiejszego odcinka postaram wam się wytłumaczyć mój ulubiony triczek. Cześć! Mój ulubiony triczek nazywa się tailwhip. Tak jest, tailwhip. I można go wykonywać w różnych konfiguracjach. Dzisiaj go na przykład zrobiliśmy z grinda. A co to jest grind, to wytłumaczymy w następnym odcinku. Tailwhip polega na obrocie ramą. Czyli jesteśmy na rowerze, o tak na pedałach i wyskakujemy. Nagle jest taki moment, że w powietrzu zeskakujemy z roweru. Cała rama się obraca w powietrzu i w powietrzu jeszcze... I w powietrzu lądujemy na rower z powrotem i odjeżdżamy triczek. Jak to wygląda w realu? Pokażę. Wow, uderzyłem się. Tak wygląda tailwhip. Właśnie próbuję na ziemi, ale kurczę, już zmęczony. Ała. Ała. Oficjalnie kończymy dzisiejszy wypad na skateplazę. Bardzo dziękuję, jak zwykle kłaniam się nisko. I jeżeli byście mogli, to zasubskrybujcie, dajcie tam lajki i mam nadzieję, że wam się podobało. A jeżeli coś było nie tak, nie wiem, kadry, triki, zły montaż, dajcie mi znaka, będę wiedział na przyszłość, coś zrobić, żeby następne odcinki były lepsze. Dzięki wielkie, cześć, piąteczka. Cześć! W ostatnim odcinku opowiadałem wam co nieco o YARO APPAREL Bucket Hat. Dzisiaj chciałem wam oficjalnie przedstawić Gotowy produkt. Angażując się w projekt YARO APPAREL, miałem postanowienie, żeby wiele rzeczy robić samemu i podejmować się nowych wyzwań, i chciałbym Wam przedstawić autorsko, ręcznie wykonany karton. Tak się prezentuje karton z czapkami. I w takim oto właśnie opakowaniu czapki wędrują do Was, a zobaczmy, co jest we wnętrzu. Tom, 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 tom. Tom, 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 tom. Mamy czapeczkę. Mamy czapeczkę przygotowaną. Odłożę sobie kartonik. I proszę Państwa, tak wygląda YARO APPAREL Bucket Hat. Gotowy produkt, sygnowany moim autorskim logo, wykonanym za pomocą haftu. Czapeczka ma magiczną gumkę, dzięki której możemy dostosować sobie czapkę do wielkości naszej głowy. Zaprezentuję ją Wam. Voila, dzień dobry. Czapeczkę można zamówić za pomocą Instagrama, za pomocą mojego konta, czyli jaro.apparel, albo drogą mailową. Maila macie tutaj wypisanego. Czapeczka kosztuje 69 zł i z dumą mogę oznajmić, że jestem bardzo zadowolony na dzień dzisiejszy z przebiegu sprzedaży. Czapeczki się sprzedają, czapeczki wędrują po całej Polsce, więc jeżeli chciałbyś swoją czapeczkę, to śmiało pisz. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że udało mi się umilić Twój czas i do zobaczenia w następnej edycji. Cześć!